Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w GTA Vice City. Więc tak, moi drodzy, w tym odcinku oczywiście kontynuujemy pościg za tym kolesiem i bodajże misja też nazywa się Pościg, więc wszystko się zgadza. No i tutaj szybciutko wsiadamy na ten skuterek. Ktoś mi pisał, że nazwę tego skuterka wymawia się chyba Fajiro, więc wsiadamy na Fajiro i lecimy. No i co tutaj jest takim podstawowym elementem, na co warto zwracać uwagę w czasie tego pościgu? Trzeba uważać właśnie na odległość, bo jak sami widzicie, możemy zdrowo oberwać. No i też trzeba mieć to na względzie, że może nam przebić oponę ten koleś i wtedy jazda na jednośladzie stanie się wiele, wiele trudniejsza. Więc na to też trzeba uważać, chociaż na to też nie mamy za bardzo wpływu, to też zależy od szczęścia naszego, chociaż koleś, no widać, niby jest w jadącym aucie, a strzela całkiem, całkiem celnie. No i oczywiście no musimy podążać za tym kolesiem aż do jego meliny, dzięki czemu będziemy mieli informacje, które będziemy mogli przekazać panu Ricardowi Diazowi. No i o czym tu jeszcze warto wspomnieć, na całe szczęście ten jego samochód nie jest zbyt szybki, bo w sumie też nie o szybkość tu chodzi, tylko tak bardziej, no jakby to powiedzieć, przetrwanie. No bo wiadomo, gdyby nam teraz zaczął skuterek płonąć, no to no znalazłoby się na szybko jakiś środek zastępczy, jakieś auto zastępcze, ale no istniałoby też prawdopodobieństwo, że może nam uciec ten koleś, co oczywiście równałoby się z niepowodzeniem misji, ale tutaj, moi drodzy, nasz pościg, ajajaj, przebij mi oponę na sam koniec, bo tutaj już nasz pościg się kończy. Tutaj ten koleś zamieszkuje. No i misja zaliczona, moi drodzy, $1000 pasuje. No i teraz teoretycznie powinienem rozpocząć kolejną misję u pana Diaza. Jednak za waszymi poradami, chociaż ja też tak w sumie miałem to w planach, ja z zasady w let's playach nie robię takich aż mocno tak wszystkich tych misji dodatkowych i tak dalej, ale parę wyjątków jest. I chciałbym zrobić sobie teraz misję dostawcy pizzy, ponieważ... Albo nie. Zrobię sobie misję dostawcy pizzy, ale nie będę wam mówił, co za to dostaniemy. Bo no może nie wszyscy wiedzą, może komuś to sprawi niespodziankę, czy coś w tym guście. No i na tą misję troszkę mi zleci. Nie wiem, czy to pod drugim odcinkiem, czy pod pierwszym mi pisaliście, czy pod trzecim.
Żebym zbierał kaskę, żebym kupował nieruchomości i tak dalej. Ja wiem, że trzeba kupować nieruchomości w tej grze, to jest kolejna taka różnica między GTA Vice City a GTA 3. Ale to oczywiście no, muszę troszkę kaski nazbierać i musi też troszkę się gra rozwinąć fabularnie. No i okej, dostawca pizzy, dostarcz pizzę klientom, podjeżdżaj do klientów i rzucaj im pizzę pod nogi. Czyli mamy 5 minut czasu na każde zamówienie. Czyli na przykład tutaj mamy pierwszą rundę, znaczy pierwszy level, jakby to powiedzieć. I klikamy chyba, ja tu mam prawy alt. Tak, prawy alt. Dobra. No i za każdy level będziemy dostawać o jednego klienta więcej. I tych leveli jest 10, a czasu mamy 5 minut. Maksymalnie posiadanych pizz, czy no pizz, <laughs> możemy mieć, spoko, spoko.
These need delivering, pal. Hey, come on, mister. Deliver these quick.
Możemy mieć 6, czyli na przykład jak już będziemy mieli do obsłużenia, jakby to powiedzieć, 7 klientów, będziemy musieli się tu wracać jeszcze dodatkowo po dodatkowe pizze. Tak więc no, misja początkowo oczywiście jest łatwa, tak schody zaczynają się dopiero tak od 6, 5 levela, czy tam levelu, ale mam nadzieję, że jakoś takoś, mam nadzieję, że mi się uda ogarnąć tą misję. No i że zdobędę bardzo fajną nagrodę, która jest za wykonanie tej misji, która stosunkowo, jeśli patrząc na resztę misji pobocznych, nie jest aż taka trudna i wymagająca. No oczywiście no ten skuterek to jest ten sam model co Fajiro, tylko że to jest wersja taka no, dostawcza pizzowa, ale osiągami, zwrotnością i tak dalej, no nie różni się absolutnie niczym. Tak więc no nie jest to żaden demon prędkości, ale też jest w miarę zwrotny, malutki, wszędzie tam się zmieści, więc no i są plusy i minusy, jak to zwykle bywa. Przy każdej sytuacji, przy każdym pojeździe, przy każdym przedmiocie. No i dobra, rozwozimy sobie tę pizzę, a ja o czym chciałbym wam tutaj pogadać z wami. Aha, mówiłem w którymś odcinku, że czas renderowania jednego odcinka to 2,5 godziny.
No wasting time this time, pal.
Otóż było tak w przypadku pierwszego odcinka, ale na moje, właściwie ku mojej uciesze, pozostałe odcinki renderują się jeszcze krócej, czyli to trwa około 70-80 minut, więc jest to całkiem króciutko w porównaniu do Mafii, która renderowała się 6 godzin. To jest po prostu masakrycznie szybko. Tak więc jeżeli wyrenderuję sobie na przykład odcinek kiedyś tam po południu, zacznę go wstawiać na przykład w nocy, jak się kładę spać, to na rano już jest gotowy odcineczek, tak koło 10, 11, no czy tam 12, to tam jeszcze jest praktycznie godziny poranne, przedobiednie. Tak więc no to tyle dobrego, że ten czas skraca mi się. Oczywiście GTA Vice City, nie wiem, naprawdę nie wiem, ile będzie odcinków. Mam nadzieję, że ta seria nie skończy się zbyt szybko, bo nagrywa się ją. Mogę teraz już śmiało powiedzieć, nagrywa mi się ją lepiej niż Mafię.
Oczywiście nie twierdzę, że Mafia jest gorszą grą, aniżeli gościu jak jeździsz, aniżeli... Co ja mówię? Że Mafia jest gorszą grą, aniżeli Vice City, ale no gameplay, no gusta i guściki są różne. Mi, jeżeli chodzi o gameplay, gra mi się podoba troszkę bardziej, bo jest tak troszeczkę bardziej tak rozwinięte takie rozwalanie Audi, to wszystko, co chwila kradzieże, takie troszkę bardziej jest usprawnione to wszystko. O ludzie! No i właśnie tutaj jest ten problem, że jeżeli jedziemy na jednośladzie, bardzo łatwo możemy się przewrócić i bardzo łatwo możemy stracić cenne sekundy, które nieraz po prostu te parę sekund może zaważyć, czy skończymy dany level, czy skończymy daną misję, czy też nie. No i tutaj jest też kolejny element, o którym nie wspomniałem. Otóż są to <clears throat> klienci, którzy są właśnie tutaj na plaży. Przez plażę, jak widać, nasz skuterek jedzie bardzo wolno, co też dodatkowo nas spowalnia. I jest to takim dodatkowym utrudnieniem, no ale no niestety, no trzeba przez to przebrnąć. Mam nadzieję, że tę misję uda mi się zrobić za pierwszym razem. Oczywiście też były takie, zakręcił mi się w głowie taki pomysł, aby wyciąć to, po prostu pokazać wam, jak przechodzę ostatni level, ale ja zostaję przy tej tradycji, że jeżeli nagrywam coś, to nic nie wycinam z materiału, po prostu jak ja to nagrywam, to wy tak wszystko widzicie.
No wasting time this time, pal.
Ok, kolejny, kolejny, kolejny level. Raz, dwa, trzy, cztery. To już będzie czwarty poziom. Idzie to oczywiście co level dłużej, ale to jest z wiadomej przyczyny, ponieważ no co każdy level dochodzi nam jeden klient. No i o czym jeszcze wam tu, moi drodzy, wspomnieć? No oczywiście ta seria została przez was bajecznie ciepło przyjęta, naprawdę. Liczba widzów skacze, liczba komentarzy, ocen w górę skacze, no po prostu no nic, tylko po prostu wraz z nadchodzącą wiosną po prostu mój kanał też kwitnie. Mam nadzieję, że tak się będzie jeszcze działo wiele, wiele lat. Chociaż wiadomo, już no przychodzą coraz to nowe obowiązki, coraz mniej czasu wolnego, żeby tak się zrelaksować. Jeszcze siłownia oczywiście. Nie no, bez siłowni naprawdę teraz się czuję jak bez powietrza, to już jest chyba taki bardziej nałóg niż hobby. Ale ja tam wiadomo, to ja to traktuję, nie traktuję tego jako zawodowiec, żadnej tam kulturystą nigdy nie zostanę, po prostu traktuję to jako takie hobby, jako taką pasję, która przy okazji też wspomaga moje zdrowie, bo wiadomo, jak się trzyma dietę bez taką beztłuszczową i tak dalej. No, człowieku, jest coś takiego jak migacz, nie? Nie wiem, gdzie ty prawo jazdy robiłeś, chyba na polu. No. Ale wracając do siłowni, ja to traktuję jak taką pasję, jak taki rozwój samego siebie, taki niby siłownia rozwija ciało, ale przede wszystkim hartuje duszę, jakbym to tak ubrał w słowa. Pewnie wiele osób się może ze mną nie zgodzi, ale ja to tak postrzegam, tak bardziej filozoficznie.
Ale w porządku, koniec tematu siłowni, zacznijmy temat GTA Vice City. Może troszkę omówię też, jakie zmiany jeszcze zaszły od czasów, gdy pojawiła się sławetna GTA trójeczka, czyli pierwsze GTA w 3D. Otóż GTA Vice City na przykład jest kolejnym udogodnieniem to, że możemy wyskoczyć z jadącego auta. Na przykład gdy auto nam się pali, sytuacja jest kryzysowa, możemy na spokojnie z niego wyskoczyć, co na ten przykład w GTA 3 no nie było możliwe. Kolejnym elementem dodatkowym w Vice City jest to, że mamy większą liczbę łódek do pływania. Co prawda mieliśmy w GTA 3, nie wiem, czy jedną, czy dwie, czy trzy rodzaje łódek do pływania. Tutaj jest w GTA Vice City zdecydowanie więcej. Tutaj, jak już kiedyś może mówiłem, jest też pole golfowe, na które możemy wejść. Możemy sobie polatać helikopterami, z czego jeszcze nie doświadczyliśmy, ale uwierzcie mi, doświadczymy. No i co tu jest jeszcze? Na pewno coś pominąłem. No to, że możemy przebijać opony, że możemy rozbijać szybę i... Aha, właśnie, gdy w GTA 3 strzeliliśmy w okolice szyby, to nie dość, że szyba nie pękała, to jeszcze nic nie robiliśmy kierowcy, gdy nawet z najmocniejszych karabinów strzelaliśmy. A tutaj już jest robione to bardziej tak udoskonalone, ponieważ gdy rozbijemy szybę, a nawet gdy nie rozbijemy szyby, gdy trafimy kierowcę w głowę na przykład, to ta głowa mu odleci na przykład w aucie i po prostu jego zwłoki same wyskoczą z auta. No i to jest tak właśnie taka zasadnicza różnica. Nie wiem, jak jest powierzchniowo, jeśli chodzi o mapę Vice City a Liberty City. Chyba GTA Vice City jest nieco mniejsze, ale bardziej dopracowane z tego, co się orientuję. Ale wiadomo, no nie zawsze jest im większe, tym lepsze, prawda? Tak więc no, oczywiście jeśli chodzi o kolorystykę, no GTA Vice City, no to już jest dużo bardziej jaśniejsze, takie cieplejsze, ma barwy, takie pastelówki, bardziej barwy, takie, tak ciepło nas wita Vice City, a Liberty City tak smutno, ponuro i tak dalej. Chociaż to ten taki ponura taka szata graficzna też nadawała swoistego klimatu tej grze. No i o czym by tu jeszcze warto wspomnieć, jeśli chodzi o różnicę? No o kupowaniu nieruchomości już wspominałem, nie wiem, czy wspominałem o tym, że jeżeli się przebierzemy, to nam spada poziom poszukiwań o jedną lub dwie gwiazdki. No jednoślady mamy dostępne chyba 4 rodzaje. Jest to Harley, ścigacz, Cross, Harley, skuter, ścigacz. No, Harley, skuter, ścigacz, Cross, 4, 4. 4 są rodzaje motorków, niby niedużo, ale i tak oko cieszą. Jaka jest jeszcze dostępna taka dodatkowa opcja?
Niech pomyślę, chyba już wszystko wymieniłem. Nie, na pewno wszystkiego nie wymieniłem, mnie na pewno poprawicie w komentarzach, znając was. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Nie, to już chyba będzie wszystko. No, GTA 3 i GTA Vice City działa na tym samym silniku oczywiście, no, tylko GTA Vice City już jest troszeczkę bardziej dopracowane. No i oczywiście różnica, jeśli chodzi o głównego bohatera, no Claude Speed. Chociaż nigdzie nie jest napisane, że GTA 3 jest Claude Speed. Wiemy, że ma tylko na imię Claude, a nie jest powiedziane, że Speed, ale prawdopodobnie tak jest, chociaż żaden z twórców z Rockstara, żaden właściwie z fanów z Rockstara tego nie potwierdził. Ale różnica między nimi jest taka, że no Claude był milczącym człowiekiem, nie odezwał się w czasie GTA 3 ani razu. Natomiast Tommy Vercetti już jest bardziej takim charakterną postacią, taką bardziej zapadającą w pamięć. No i dzięki czemu no, gra też staje się dużo bardziej urozmaicona, można prowadzić dużo bardziej takie skomplikowane dialogi, takie bardziej emocjonujące dialogi, bardziej realistyczne dialogi. Ponoć do GTA trójki główny bohater w GTA trójce jest niemy z tego względu, że nie było już czasu, aby nagrać dialogi do tej postaci. Czy to jest prawda, czy to jest mit, no nie wiem tego szczerze. Ale prawdopodobnie mogłoby tak być. No i GTA chyba Vice City, nie wiem, czy sprzedało się w większym nakładzie niż GTA 3, czy też nie. Niedawno GTA Vice City, teraz właściwie niedawno GTA San Andreas wyszło na te iPhony, czy na coś tam, na te urządzenia takie mobilne, smartfony, czy na coś, chyba na smartfony. Niby szata graficzna jest dużo lepsza, ale sterowanie jest masakryczne z tego co słyszałem, żeby zrobić misję Devastator, tą misję właśnie z tej helikopterki Devastator na smartfonie, to trzeba naprawdę dużo, dużo wprawy nabrać. Czy to jest prawda, czy też nie, nie wiem, ponieważ nie posiadam smartfona i nie grałem w GTA Vice City na tej platformie, tak więc no nie mogę nic powiedzieć. Nie wiem, czy... Chyba grałem kiedyś w GTA Vice City, ale na PS2 u kuzyna. Czy to było na Xboxie tym pierwszym? Chyba na tym pierwszym Xboxie, bo pamiętam, jak się auta świeciły. Czy to była GTA trójka czy Vice City? Chyba, ale chyba Vice City. Ale pamiętam, nie odniosło na mnie takiego wrażenia, bo ja byłem... Zresztą do tej pory jestem dosyć sceptycznie nastawiony do konsol. Ale kiedy no, ujrzałem tą gierkę na moim starym, poczciwym blaszaku, to już ile lat wstecz? 11 lat wstecz, bo to zaraz po premierze miałem tą grę. Pamiętam, nie ścina, znaczy no ścinałem się troszeczkę, ale chodziła w miarę płynnie, a to wtedy jak chodziła ta gra w miarę płynnie na jakimś komputerze, to było się bogiem na osiedlu, ja wtedy takim bogiem byłem. Pamiętam z Kuzolem, podobnie jak zresztą Max Payne'a, bo to w jedne wakacje Kuzol przyjechał, w jedne?
Nie wiem, jak to się mówi, wymawia. No, jednego roku w wakacje kuzyn do mnie przyjechał i przyjechał do mnie na tydzień i 3 dni chyba pod rząd. Pierwsze 3 dni ciupaliśmy, nie, 2 dni, przepraszam, pierwsze dwie nocki ciupaliśmy w Max Payne'a, przeszliśmy, a później pozostałe ciupaliśmy w Vice City. Wtedy pierwszy raz przechodziliśmy w Vice City, to było tak, że jedną misję ja, jedną misję on. No po prostu i pamiętam, na niego wypadła misja bodajże Devastator. Tak więc ja z niego bekę cisnąłem. Aż do czasu, kiedy on nie sfailował tej misji, ja musiałem przyjąć pałeczkę. Oczywiście mnie też się nie udało. I po kilku próbach jakoś się udało przejść tą misję. I nie wiem, w ile nocek skończyliśmy, 3 czy 4. Bo graliśmy tak, no wiecie, tak, żeby sobie pozwiedzać bardziej, żeby tam te wszystkie smaczki ogarnąć.
Mister, deliver these pronto. Vamos, amigo.
No, pronto, ej, co ty, jakiś kurde Meksykaniec czy coś? Jasny gwint, pronto. To mi się z jakimś proszkiem kojarzy, nie wiem dlaczego. Może jest taki proszek, nie wiem, ja nie piorę. Znaczy no, prać to wypiorę sobie, ale nie ogarniam tam proszku, w ogóle sypię do pralki i wszystko. Pamiętam, jak byłem mały i kiedyś sobie włożyłem do automatu czarne spodenki i białą koszulkę. No, jak mama to zobaczyła, no nie była zbytnio uśmiechnięta. No i jak mama to zobaczyła, to automatycznie uśmiech z mojej twarzy też zniknął. Ale no, każdy eksperymentował, jak był mały.
These need delivering, pal.
Ach, te czasy, kiedy grało się po raz pierwszy w Vice City, boż. To ile miałem wtedy lat? 9, może 10. Ludzie, kiedy to było? Człowiek się starzeje, pierwszy siwy włos. Aj, masakra. Naprawdę czasami oddałbym bardzo dużo, żeby chociaż na jeden dzień czy na 2 dni wrócić do tych czasów, kiedy miało się 9 lat. Chodziło się z kumplami. Gdzieś do jakichś lasków, jakiejś bazy się robiło, jakieś twierdze, coś, bo wtedy my byliśmy na etapie Władcy Pierścieni i gry Twierdza Jedynki też. To już całkiem nam się wkręcił średniowieczny taki klimat. Non stop były kłótnie, kto z nas będzie Legolasem, a kto będzie Aragornem. Aj, to były te czasy. A teraz tak mi się wydaje, że te dzieci, no... Ostatnio widziałem takie obrazy chyba gdzieś w pizzerii. Dwójka takich maluchów. Jezu, gdzie ten skuter? No, już się zbulwersowałem. Dwójka takich maluchów, może 5 lat. Było wtedy jeszcze ciepło na dworze. Zamiast sobie tak pobiegać z innymi dziećmi, to one tam na jakichś smartfonach coś tam sobie ciupały i... To jest takie troszeczkę smutne, bo coraz mniej dzieci przebywają czasu. Czekajcie. Dobra, bo już tutaj trzeba pomału rozkminiać, gdzie co jest, bo tak na takie jolo to raczej nie da rady ogarnąć tej misji, ale wracając do tematu, te dzieci jakoś tak, no, mało czasu spędzają na świeżym powietrzu, a coraz więcej przed komputerem, przed tymi smartfonami, tabletami i tymi innymi gadżetami. No trudno, no ja cywilizacji nie zmienię.
Ja cywilizacji nie zmienię, no mam nadzieję, że to kiedyś się zatrzyma. A znając życie, to będzie cały czas postępowało do przodu, ale to już nie moja w tym głowa. Ja już na szczęście jestem dorosłym, no dorosły na świstku, a tak naprawdę jeszcze nie jestem dorosły. Bo dorosły człowiek pracuje na siebie. Niestety ja nie pracuję, bo no niestety, no trudno jest w tym kraju znaleźć pracę i nie mówię tego dla jaj, tylko mówię to poważnie, naprawdę kiedyś się z tego śmiałem, jak Ferdek tak mówił, że w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z jego wykształceniem, ale kiedy mnie to dotknęło bezpośrednio, to już tak na to, no patrzę troszeczkę takim poważniejszym okiem. O Jezu! Saber, to chyba Saber się nazywa. No, ja już go spisałem na swoją czarną listę, już jest... Ała! Przepraszam, że mnie zaswędziało, już jest skasowany ten gościu. Jejuś, jak ja jeżdżę, jak tak będę jeździł, to ja tego levelu nie skończę i całej misji nie skończę, Boziu. Wskakuj i jedziemy, no, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Aj, to mi musisz mnie stresować, no. Weź jakoś sobie kółeczka przyspawaj po boku czy coś. Koleś. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w GTA Vice City. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!